Znajdź ciche miejsce, gdzie nikt nie będzie ci przeszkadzał. Usiądź na krześle w wygodnej pozycji. Nie krzyżuj nóg, oprzyj dłonie na kolanach. Przez moment nawiąż kontakt ze sobą. Zauważ, że siedzisz. Zauważ, jakie to doznanie siedzieć. Uświadom sobie siebie. Zaobserwuj, jak twoje ciało opiekuje się tobą. Twoje ciało wie dokładnie, czego ci trzeba. Stara się dostarczać ci tego, co potrzebne, byś była w dobrej formie. Zobacz, czy potrafisz zauważyć mądrość swojego ciała. Że cokolwiek robisz, jakkolwiek się zachowasz, twoje ciało akceptuje rzeczy, jakimi są. I robi wszystko, co w jego mocy, by dać ci zdrową równowagę. Zobacz, czy możesz zaobserwować swoje bicie serca. Może kładąc delikatnie dłoń na lewej stronie klatki piersiowej. Wyobraź sobie, że twoje serce było z tobą od początku. Jak ci służyło, dzień i noc, przez wszystkie lata twojego życia. Twoje serce pompowało więcej krwi, kiedy chciałaś biegać czy wspinać się po schodach i mniej, kiedy siedziałaś bez ruchu. Twoje serce nigdy cię nie oceniało, nie krytykowało. Akceptowało cię i służyło ci w każdy sposób, który był ci potrzebny. Może chcesz poświęcić moment i podziękować sercu za jego nieoceniające oddanie i lata służenia ci. Czy możesz poczuć swój żołądek albo część swojego układu trawiennego? Możesz poczuć te organy, kiedy pracują, dzieląc to, co jadłaś, na to, co odrzucić i co odłożyć na później. Twój układ trawienny dawał sobie radę ze wszystkimi twoimi dietami, nieważne jak ekstremalnymi. Nigdy cię nie oceniał. Próbował sobie radzić najlepiej, jak mógł w danych okolicznościach. Poświęć chwilę na wyrażenie uznania swojemu układowi trawiennemu za to, jak ci służy, nieprzerwanie przez całe życie i ze współczuciem.
Teraz skup się na swoim mózgu. To naprawdę zadziwiający organ, składający się dosłownie z miliardów neuronów, które organizują wszystko, co robisz. Od rozprowadzania potrzebnych w organizmie płynów, po wysyłanie informacji koniecznych do poruszania kończynami. Oczywiście zajmuje się też myśleniem, rozwiązywaniem problemów itd. Zatrzymaj się na chwilę i rozszerz swoją wdzięczność również na mózg. Twój mózg służy ci najlepiej jak potrafi i nie prosi o nic w zamian. Pozwól sobie to zauważyć i docenić ogrom jego pracy. Okaż mu wdzięczność. Teraz zatrzymaj się na moment, by w pełni doświadczyć, jak akty współczucia przejawiają się w twoim ciele. Poświęć minutę, by doświadczyć współczucie, które stworzyłaś, zanim wrócisz do swoich codziennych zajęć. Kiedy minuta się skończy, usłyszysz dźwięk dzwonka.